Dzień dobry, witam Was dwudziestego ósmego października. Były już przymrozki, a wiecie, że truskawka delikatna, więc bardzo szybko marznie. Moja w małej donicy, są to truskawki wiszące. Moja w donicy chowana na noc była na ganek, to teraz dojrzewa, będziemy podjadać. Ja Was zapraszam na filmik, idziemy spacerować, zobaczymy, co słychać na ogrodzie. Podranea zaczęła rozwijać pączki kwiatowe, a tyle liści pogubiła wniesiona do ogrodu zimowego, że będę musiała jakiś odkurzacz uruchomić. Ona dopiero zaczyna, oczywiście jest podlewana, tak samo jak brukmansje, jeszcze nic nie idzie spać, a podranea zaczyna się właśnie rozwijać. Kwitną brukmansje, tutaj mamy tą y, Queen, ona powinna być potrójna, no a że wniesiona do ogrodu zimowego, sporo liści pogubiła, sporo pączków, to nie ma siły wydawać potrójnych tutaj kolorów. To samo z żółtą, przepięknie pachnie teraz, niepościnana. Zmieściłam, upchałam, jak to zrobiłam, nie wiem, nie pytajcie, ale jak ona przekwitnie, oczywiście zostanie przycięta. Brukmansję nawet zimą, tutaj mam tak dziesięć piętnaście stopni, zależy czy wieje zimny wiatr, bo jak wiatru tak mroźnego nie ma, to mi tak tutaj nie wygwizda. <laughs> Także brukmansję podlewam, nie wysuszam całkowicie ziemi. Oczywiście nadal kwitnie Duranta, też pogubiła sporo liści, ale sporo pączków kwiatowych jeszcze ma, również jest podlewana. Nie usypiam roślin, bo ogród zimowy jest otwierany. No oczywiście po to, żeby się wietrzyło. Zamknąć całkowicie, to zaraz wszystko pleśnieje. Także podlewam, jeszcze podlewam ołowniki i inne tam kwiaty, które nie przeszkadza, że mają ciut wilgotno, a kwitną. Kanny już wykopane częściowo, Musiflora Grande się suszy, a tutaj mam do wykopania kolejne. No i trzeba się zabrać, ponieważ świeci słoneczko i będziemy suszyć na słońcu. Gdy całkiem wyschną pędy, te bryły korzeniowe, opadnie ziemia, zostaną przeniesione do suchego miejsca. U mnie jest to strych. Tam utrzymuje się plus pięć, plus dziesięć. Tak jak mówiłam, w ogrodzie zimowym zależy, czy wieje wiatr, czy ten mroźny wiatr się nam wciśnie. Oczywiście też kwitną kwiaty. Tutaj pod zadaszeniem, żeby deszcz nie padał, właśnie Musiflora Grande będzie podsychać. Ją zaraz przeniosę na kostkę, tam gdzie jest więcej słońca, również dalie. Poobcinane, wyniosę na słoneczko, ta ziemia fajnie się obsypie, dam do kartonu. Nie daję do niczego plastikowego, żeby mi to nie pleśniało. Kartony są otwarte, przewiew jest, także przenoszę to do suszenia.
A idziemy zobaczyć, pokażę Wam, co kwitnie. Tutaj mamy chryzantemę, którą uszczykiwałam i ukorzeniałam w szklance wody. Wodę wymieniałam częściowo, ukorzeniałam ją na zewnętrznym parapecie pod brzoskwinką, tak żeby słońce na nią nie, nie świeciło, bo by woda zzieleniała. I zobaczcie, i zakwitnie. Z uszczykniętych można doczekać się kwitnących sadzonek. Kwitnie dąbrówka rozłogowa. Zobaczcie, niebieskie, delikatne kwiatki. A tak się prezentuje mamusia. Ona rozrasta się przez rozłogi, potrafi opanować rabatę. Lubi słoneczne stanowisko. Tutaj jeszcze kwitną takie niedobitki przetaczniki. Tu mamy przetacznik różowy. On był ścinany trzy razy, cztery razy, przepraszam. I zobaczcie, kwitnie do tej pory, no już końcówka. I zdążył jeszcze wydać nam nasiona. Tu mamy nasienniki. Widzicie, zaczynają się pomału otwierać, więc zaczną się wysiewać. Można zebrać nasiona i sypnąć na inną rabatkę, tylko wklepując. Lub wczesną wiosną, gdy pomyślimy, gdzie te przetaczniki posadzić. Tu mamy różowy, jeszcze niedobitek fioletowego. No i tutaj otwierają nam się nasienniki. One do wiosny na mamusi nie wytrzymają, bo już się otwierają, więc wiaterek je wysypie. Liście zbierane z orzecha włoskiego, a tutaj mam liście, zobaczcie, z innych drzew. Tutaj akurat z magnolii, więc ich nie zbieram. No i zaczynają kwitnąć pierwiosnki. Pamiętajcie, jak żeście zostawiali pierwiosnki na wiosnę, nie ścinaliście przekwitniętych, nie wyrywaliście przekwitniętych kwiatów, to wiosną będziemy szukać siewek. Na pewno się wysiały. Tutaj taka ślicznotka. Od razu mi się przypomina wiosną szukanie kolorów. Tutaj zaczyna przekwitać nam, przekwitać, <laughs> szykować się do wysiania żółwik ukośny. Bardzo ciężko uzyskać z niego nasiona, nie zawsze są, ale tutaj już zaczyna nasiennik dojrzewać. A obok jeszcze tutaj mamy irysek syberyjski i również jego nasienniki się już otwierają, już Wam pokażę. Bardzo fajnie się sieje. Tu jest chyba taki delikatny brązik. Zobaczcie, to są jego nasionka. Widzicie? I te nasionka również wprost do gruntu wklepać. Nie trzeba nasion przysypywać, ale przy takich wiatrach lepiej delikatnie pokruszyć ziemią, albo żeby ptaki ich nie znalazły. Iryska również można sadzić na dno lodówki w papierowe torebki i wczesną wiosną można wysiać na docelowe miejsce. Ja ich nie będę wysiewała, bo irysków mam dużo, chociaż ten taki delikatny brązik Szary brąz taki ma kolor, to może gdzieś tutaj koło mamusi rzucę, bo nie wiem, jaki kolor się uzyska. Pamiętajcie, niekontrolowane zapylanie to oczywiście może wyjść niespodzianka. Nadal kwitnie pięknie tojad. Tu już zaczyna przekwitać. Dolna partia tylko kwitnie, ale tak widzicie, tojad, jeżeli u góry przekwitnie, on na dole wydaje kolejne kwiaty. Jak nie zmarznie, to jeszcze będzie długo cieszył oczy. Tutaj mamy bidną Anabelkę. No już przekwitła, wyłamana od tych wiatrów, będzie skracana o połowę. Można przyciąć dużo niżej, ona pięknie się rozgałęzi na wiosnę. Także moja jeszcze tutaj będzie szykowana do fryzjera. Trzeba ją obgolić, żeby nie sterczała. Można zostawić to, jeżeli są ładne do góry uniesione. U mnie niestety połamane od wiatru, więc będzie mi szpeciła, a nie zdobiła ogród zimą. Hortensję przycinamy krótko, anabelkę. Niektóre paprocie zaczynają szpecić, ale ja paprocie, u mnie w ogrodzie jest ciężka ziemia, ja paproci nie oczyszczam, tylko po prostu ponakładam sobie, żeby nie leżało na trawniku i tak będzie cała część nakryta, żeby zabezpieczyć korzeń. Inne jeszcze pięknie zdobią i ta będzie zdobiła aż do wiosny. A tutaj mam stepowatą, stopowatą. To taką, ja mówię na to parasolki. Zawsze robię z nich bukieciki, już Wam nieraz mówiłam. Również nie oczyszczam, tylko to, co przymarznie, pozostanie i zakryje część korzeniową. Tutaj wybudziły się obrazki, arum yy, włoskie. Chciałam powiedzieć plamiste, plamiste w innym miejscu, już nie ma liści, jedynie u mnie włoskie zdobią liśćmi przez zimę. No i zobaczcie, te ich o, ozdobne kolby zaczynają się wykładać. Nic nie robię, nie zbieram, nie, wyno-, nie od, o, oczyszczam. Po prostu tak leżą, one same się ukorzenią i wiosną zaczną kiełkować. Tutaj nawet mamy, zobaczcie, małe sieweczki, które zaczynają kiełkować. Zobaczcie. Takie maleństwa kruszynki. One sobie same znajdą drogę do ziemi, żeby zamoczyć korzonka. Już Wam poświęcę jedną. Nawet nie poświęciłam. Zobaczcie, leżało nasionko. I zobaczcie, jak fajnie sobie znalazło drogę, żeby zamoczyć yy, nogi. <laughs> Także korzonek był w ziemi i nic nie musiałam robić, nie przysypywałam. Nasiona się same Będą chciały właśnie uratować i znajdą drogę do ziemi. Także nie musicie bylin przysypywać, ale tak wieje, można jedynie popruszyć. A z wiosny, pamiętajcie, idziemy na spacer szukać siewek. Kwitnie jeszcze szałwia, dzwonek brzoskwiniolistny. Takie kolory delikatne na rabacie między liść-, liśćmi. Zobaczcie, jak to fajnie się prezentuje. Na liście z orzecha włoskiego trzeba zbierać, bo resztka opadła. Dobra, ja się zabieram za wykopywanie kan. A Wam serdecznie dziękuję za spacerek. Jeżówki również, zobaczcie, gotowe do wysiewu. Pa, pa.